Tak, słucham.
Witam w kolejnym odcinku podcastu Historia na luzie. Dzisiaj jest z nami pan Andrzej Bartczak. Witam.
Witam pana, witam państwa serdecznie.
No i tutaj właśnie pan Andrzej jest tutaj właśnie przewodnikiem z Wielkopolski i prowadzącym fanpage na Facebooku o nazwie Dawna Gmina Kleszczewo. No i właśnie tutaj z panem Andrzejem dzisiaj porozmawiamy na temat właśnie historii gminy Kleszczewo. Ja też chciałem podziękować za pozytywną odpowiedź na zaproszenie, za chęć wzięcia udziału w programie.
Oczywiście zawsze to jest miła chęć tutaj podzielić się trochę wiedzą tutaj na temat gminy i nie tylko.
No i też na początek jeszcze, zanim przejdziemy do odcinka, do pytań, no to chciałem zapytać właśnie, co znajduje się na fanpage'u Dawna Gmina Kleszczewo, jakie można tam znaleźć informacje?
Informacje właściwie to można znaleźć takie podstawowe, takie jak wyglądały dawna miejscowość, właśnie w XIX, na początku XX wieku. No tak trochę historia, skąd pochodziły nazwy miejscowości, no takie przeróżne tutaj rzeczy, które właściwie wyszukuję, poszukuję, no wszędzie, gdzie mogę właściwie znaleźć w różnych miejscach.
No właśnie, no i tutaj też na początek chciałem zapytać właśnie, skąd brane są informacje na temat historii gminy.
No, trzeba zaznaczyć, że temat gminy, rozpocząłem tutaj właściwie tą całą tą historię, no jest niezwykle, można powiedzieć, trudny, ponieważ informacji jest bardzo mało, więc można powiedzieć tak, praca u podstaw, bo tak naprawdę opracowań tak stricte książkowych nie ma. Pojawiły się oczywiście niektóre takie pozycje, jak historia Tulec, czy Otani Boża, czy tam jeszcze inwentaryzacja, oczywiście z czasów minionych, z 1989 roku, ale tak stricte książki i historii na temat samej gminy i miejscowości tak naprawdę nie ma. Więc ja tak bardziej właściwie poszukuję. Na początku zacząłem właściwie od zapytań się ludzi, trochę się zapytanie, trochę szukanie w bibliotece, tutaj w okolicy, właśnie tu w Kleszczewie. No i tak właśnie natrafiłem właśnie pierwszą książkę pana Pawła Andersa, właśnie inwentaryzacja gminy Kleszczewo z 1989 roku i tak można powiedzieć, po nitce do kłębka zaczęło się właściwie takie zbieranie. Na początku było takie czytanie, potem oczywiście troszkę moje szukanie w internecie. Wiadomo, jak tutaj zawsze tutaj w internecie, szukanie tutaj możliwych źródeł. No i tutaj na samym początku myślałem, że to jest bardzo ciężko znaleźć, ale powolutku, powolutku udało się trochę znaleźć. No można powiedzieć, że największą właściwie takim pomocą naukową tutaj, jeżeli chodzi o takie zdjęcia, żeby na samym początku pokazać, to oczywiście była taka strona jak zabytek.pl. Tam oczywiście można znaleźć dużo teraz ciekawych tutaj rzeczy, właśnie inwentaryzację, która była prowadzona w latach 80. i 90. Może to nie jest taka długa historia, ale już jakiś obraz, który przedstawiał między innymi gminę, jak kiedyś wyglądała. Jaki był właściwie tutaj jej wygląd. Trzeba zaznaczyć, że na gminę składają się obecnie 14 sołectw.
Różne tutaj miejscowości. No, każdy miał sobie pałac, folwark, który oczywiście trochę zmieniony z biegiem czasu, ale tak powolutku właściwie można powiedzieć, że się zbierało. No, potem oczywiście rozpocząłem między innymi szukanie trochę już innych źródeł, między innymi wśród mieszkańców. Zacząłem się oczywiście wypytywać, pytałem się, kto wie, co może więcej powiedzieć. No tak stopniowo, stopniowo, chociaż były opory, ale powolutku mi się właściwie udaje trochę tak ludzi przekonać do tego, że warto się dzielić tą historią, wiedzą. No i dzięki temu właśnie powstała ta strona, żeby troszkę mi też ułatwić tą pracę, ponieważ mam dużo ambicje, żeby troszkę poznać tą właściwie gminę, żebyśmy mogli tutaj zaczerpnąć właściwie wiedzy. A trzeba powiedzieć, że wbrew pozorom, mimo że gmina znajduje się przy wielkich ośrodkach, jest miasto Poznań, z jednej strony potem mamy oczywiście miasto Kostrzyn, Środa Wielkopolska i Swarzędz, w którym się właściwie skupiała cała ta historia, więc można powiedzieć, takie małe wioski były omijane, ale wbrew pozorom są też zachowane właściwie informacje, wiedzę, no ale to było bardzo to jest duże szperanie w różnych tutaj sprawach, czy to w książkach, czy to wśród ludzi, czy w archiwach, różnych instytucjach kulturalnych. No trzeba powiedzieć szczerze, że nawet już trzy gminy nawet tutaj objeżdżam, wyszukam i między innymi, żeby coś tutaj się dowiedzieć, już nie tylko o samym tu Kleszczewie, ale tych miejscowościach tutaj w koło. A trzeba zaznaczyć tym bardziej, że jeżeli chodzi o samą gminę, jej dzieje i tą historię, to właściwie w swoim czasie to były w tych terenach trzy powiaty. Zapomnę, że powiat średzki, powiat śremski i czy też teraz obecnie powiat poznański. No to mamy tutaj właściwie duże tu rozbieżności, duże podziały, jakie były w tym czasie. Więc jak to się mówi, szperanie niestety musi być większe, na większym obszarze, żeby dopiero coś do czegoś doszło.
Rozumiem. No i tutaj właśnie chciałem zapytać też, jaka była historia tych terenów od czasów, że tak powiem, dawnych do dnia dzisiejszego.
Trzeba powiedzieć tak, że już w czasach, już można powiedzieć, epoce kamiennym, właściwie już były tutaj osiedlane ludzie się na tych terenach. Potem oczywiście epoka brązu, żelaza, było tutaj dużo stanowisk archeologicznych wyprowadzonych. Między innymi gdzie te właśnie osady się początkowo znajdowały. No i oczywiście pojawił się okres średniowieczny, wczesne średniowiecze. Wiadomo, to była właśnie w tych czasach wcześniejszych, to była wędrówka ludów, różne ludy tutaj przywędrowały, wiadomo, że tu były epoka tutaj, się mówi, lodowacenia, przemieszczania się wojsk, różnego rodzaju państwa tworzone, znacznie upadające, aż wreszcie nadszedł czas piastowski, dzięki czemu właściwie rozpoczęła się tutaj, powiedzieć, era taka już spokojniejsza, jeżeli chodzi o zasiedlanie, chociaż nie do końca można powiedzieć spokojniejsza, ponieważ różne tutaj właśnie z miejscowościami były. Było między innymi to, że czasami było tak, że się dopiero rozwijały i czasami upadały, musiały od nowa. Tak między innymi było między innymi z Ziminem, który był początkowo miastem, obecnie jest tylko małą wsią. I tak samo Tulce, które właściwie były o wiele większe niż są obecnie, chociaż teraz można powiedzieć, że pierwszy troszkę tą tendencję zmienia, ponieważ te miejscowości jak Gowarzewo, Powoli już inne miejscowości, no stają się, można powiedzieć, sypialniami Poznania. Ale jeżeli byśmy chcieli powiedzieć stricte skąd, czy czasy, kiedy pochodziły te miejscowości, no to można powiedzieć okres średniowieczny. Średniowieczny był ten okres. Dokładnych dat nie wiemy niestety, z tego względu, że w źródłach możemy tylko szukać, wyszukiwać wzmianki o tym, że był jakiś spór, że jakiś założono kościół, że coś tam było, wiadomo, w którymś tam wieku było, ale oficjalnie gdzieś w źródłach mam dopiero w późniejszych czasach, ale z wzmianką, że coś było wcześniej. Więc jeżeli chodzi o te początki, no to jest można powiedzieć szperanie, szukanie, no jak to się można powiedzieć, no, w wielkiej wykopaliskach, można powiedzieć, takim poszukiwaczem człowiek jest, który właściwie szuka, żeby znaleźć tutaj te pierwsze tutaj zaczątki, początki. A trzeba zaznaczyć, że większość miejscowości, które tutaj się znajdują na terenie gminy, pochodzą z czasów średniowiecznych, mają to swoje początki, ale zdarzają się też między innymi miejscowości jak Lipowiec już, który tutaj się dopiero pojawił w okresie XIX wieku, ale bardziej tworzony przez Niemców był. Więc to były różne to okresy. No do początku wiadomo, średniowieczne, był tutaj podział na części chłopskie, potem oczywiście były części ziemiańskie, które tutaj rządziły, takie rycerstwo, bo takich wielkich rodów to nie było. Oczywiście własność kościelna, czy też mieli to jezuici, czy między innymi joannici. To było oczywiście tutaj różne, tutaj ten epoka tutaj związana między innymi właśnie z tymi tutaj własnościami. Niestety nie mamy informacji o tym, że były jakieś wielkie rody, które były z pokolenia na pokolenie rządziły tutaj w tym obszarze. My wiemy, że był jakiś czas, że rządziły, a potem majątki były sprzedawane, oddawane, zmieniane, tutaj byli właściciele. No wiadomo, jak tutaj jest jeszcze, można powiedzieć, dzisiejsza ekonomia doprowadziła do tego, że ktoś był bogaty, od razu stał się potem znowu biedny. W wyniku wojen działań, a trzeba powiedzieć, działalnością wojenną, która była na Wielkopolsce, to były wojny szwedzkie, które doprowadziły Wielkopolskę właściwie do tych ruin i upadków tutaj. No i odbudowa też tutaj trochę zajęła. No a potem oczywiście drugi rozbiór Polski, kolonizacja niemiecka, druga wojna światowa i oczywiście wyzwolenie, zmiany właściwie tutaj wszystkie, które nastąpiły. Tak ogólnie w skrócie, że można powiedzieć.
Rozumiem. No i tutaj chciałem też zapytać tutaj, co można tutaj zobaczyć na terenie gminy Kleszczewo, dlaczego na przykład warto przyjechać w te strony?
Trzeba powiedzieć tak, że gmina dopiero się rozwija, można powiedzieć, turystycznie. Dopiero się zaczyna właściwie taka akcja promocyjna, tak można powiedzieć, no, którą chciałbym tutaj rozpocząć, żeby ludzie trochę poznali, bo niestety trochę zmiany ustroju w 1989 roku doprowadziły do tego, że niektóre obiekty no niestety nie są dzisiaj do zwiedzania, a szkoda, mam nadzieję, że w przyszłości będzie bardziej tutaj możliwość otwarcia. Bo trzeba zaznaczyć tak, na początku miejscowość, która najbardziej chyba znana poznaniakom, to oczywiście są Tulce.
Tulce, związane między innymi z kościołem Świętej Marii Panny, ze słynną między innymi rzeźbą Pani Tuleckiej. No bardzo tutaj rzeźba przedstawiająca między innymi Matkę Boską, w otoczeniu tutaj na ramionach trzymająca syna, a na dole oczywiście trzej aniołowie, trzy postacie ludzkie, malutkie dzieci, które właściwie nadzorują Matkę Boską. Oczywiście wszędzie Pani Tulecka występuje w połowie części gminy właśnie tutaj Kleszczewo, no między innymi właśnie z kościołem tuleckim, a trzeba zaznaczyć, że kult Matki Boskiej słoniącej był związany między innymi z tym, że był położona na ołtarzu, była tutaj promowana. Na początku ludzie zaczęli się do niej modlić, prosić o łaski i tak powoli, powoli, aż nawet w słynnej właściwie akcji związanej z bitwą o Częstochowę w czasie Powstania Warszawskiego, bardziej kult Matki Boskiej wzmacniał się, dzięki czemu właściwie ludzie odnawiali sobie wiarę, prośby na cześć Matki Boskiej. W Tulcach oczywiście mam zachowany jeszcze tak już trochę upadający, jeżeli chodzi o tą część, folwark dawny i oczywiście znajdujący się niedaleko pałac, czyli to obecnie znajduje się poznańska hodowla roślin. Drugim jej pałacem oczywiście Nagrodowice, to też warto wspomnieć między innymi o tej miejscowości, taki też właśnie pięknym tutaj pałacem. Trzeba znać, że większość tych pałaców, które mamy obecnie, tak pochodzą z XIX wieku, końcówka XIX wieku. No oczywiście one różne tutaj swoją historię miały, różni byli właściciele. W większości byli to Niemcy, ale też byli oczywiście Polacy, którzy tutaj rządzili. Innymi miejscowościami, które też warto zresztą odwiedzić, to oczywiście też Gowarzewo, to jest bardzo mały tutaj przyjemny park z pałacem, tutaj, który znajdowała się kiedyś dawna szkoła niemiecka, pojawiająca się między innymi na początku tutaj XX wieku, w 1905 roku zostało tutaj rozparcelowane na części, dane zabudowania folwarczne, dzisiaj to jeszcze podzielone jest na teren prywatny, ale warto zobaczyć tą architekturę bardzo ciekawą z czerwonej cegły. Innymi miejscowościami, które warto odwiedzić, no to oczywiście to jest Kleszczewo, wiadomo, stolica gminy, która ma bardzo przepiękny tutaj park, do którego warto tutaj wejść. No oczywiście samą historię tutaj bogatą, którą warto tutaj poznać. Między innymi właśnie tutaj się znajdował dawny pałac, kościół drewniany w Kleszczewie, dawny tutaj folwark, oczywiście teraz własność prywatna. Historia straży pożarnej, no to tam już można tutaj wiele tutaj zdobyć. Oczywiście znajduje się taka mała izba pamięci w szkole w Kleszczewie, którą też warto tutaj odwiedzić. Oczywiście jak tutaj zgoda tutaj jest szkoły, ale mam nadzieję, że niedługo będzie jakaś tutaj izba tutaj muzealna, która będzie bardziej otwarta dla społeczeństwa, żeby można było tutaj korzystać. I oczywiście inne tutaj miejscowości, jak Krerowo. Bardzo też ciekawa tutaj miejscowość z kościołem gotyckim, też zachowany bardzo tutaj ciekawie. No, też pałace, czy to w Komornikach, piękny teraz park odnowiony.
No można powiedzieć, że tutaj wiele, wiele tutaj <laughs> jeszcze można tutaj wymieniać i wymieniać, jeżeli chodzi. Ale proszę Państwa szczerze, to na razie niedocenione i to właściwie warto odkryć, coraz bardziej jest to odkrywane. Miejmy nadzieję, że gmina też będzie dążyła do tego, żeby to jeszcze bardziej promować turystykę, żeby ludzie mogli poznać te między innymi właśnie te obiekty znajdujące się między innymi się na terenie gminy.
No i ja chciałem tutaj podziękować za przedstawienie wielu informacji na temat też związanych z historią regionalną właśnie. Też tutaj życzę powodzenia w dalszym prowadzeniu fanpage'a właśnie i ukazywaniu też dzięki temu fanpage'owi historii gminy Kleszczewo. No i dziękuję słuchaczom za wysłuchanie dzisiejszego odcinka.
Ja również dziękuję panu, dziękuję Państwu za możliwość podzielenia chociaż tutaj odrobiną wiedzy na temat gminy. No i zapraszam do odwiedzenia naszej gminy Kleszczewo. Ja chcę również na wejście na fanpage'a dawna gmina Kleszczewo. Warto, warto coś zobaczyć ciekawego. Te stare zdjęcia, to jest z XIX, a najbardziej to z XX wieku.
No i dziękuję tutaj słuchaczom za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. W dzisiejszym materiale to wszystko i do usłyszenia w kolejnym programie.